Lider SLD, wicemarszałek Sejmu Włodzimierz Czarzasty. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Czy gra pan z marszałkiem Grodzkim na rozbicie Platformy Obywatelskiej?
A to skąd?
No stąd, że Rzeczpospolita informuje o tym, że marszałek Grodzki jest za opóźnieniem terminu wyborów prezydenckich na sierpień, być może na jesień. Są już dwie frakcje w Platformie i że być może chce przejąć nawet władzę w Platformie. No a wy składacie takie poprawki, które temu sprzyjają.
No nie, wie pan, <clears throat> to trochę jest inaczej. To znaczy, po pierwsze, Lewica jest organizatorem i uczestnikiem Okrągłego Stołu. To jest takie ciało, które od 6 lat pierwszy raz się spotkało i były tam wszystkie partie, łącznie z PiS-em, czyli z partią rządzącą. Tam ustalono konsensus, który polega na tym, że te wybory powinny być na przełomie czerwca i lipca. I jestem za tym, żeby była jasność. I Lewica również jest za tym. Natomiast faktycznie jest bardzo mocny głos konstytucjonalistów, profesora Piotrowskiego, pani profesor Łętowskiej, pani profesor Płatek.
O, to części konstytucjonalistów, panie marszałku.
No, dobrze, części oczywiście. Ja nie mówię o mocnym głosie części konstytucjonalistów, którzy uważają, że te wybory powinny się odbyć tylko w 3 wypadkach. Co by przesuwało te wybory? Jeden wypadek to jest taki, żeby była wprowadzony stan klęski żywiołowej. Drugi wypadek to jest taki, kiedy kończy się kadencja pana prezydenta Andrzeja Dudy, czyli w sierpniu i wtedy są rozpisywane wybory, bądź pan prezydent Duda podaje się do dymisji. Że to są 3 konstytucyjne możliwości rozpisania wyborów. I wie pan, no po prostu <laughs> takie jest życie, że polityka to jest jedno, natomiast konstytucjonaliści, prawnicy czasami jest tak, że to jest drugie. I tu jest taki spor.
Panie marszałku.
Natomiast jeżeli, żeby pana uspokoić, że może nie uspokoić, ale żeby pan miał jasność, jeżeli chodzi o lewicę, którą reprezentuję, my jesteśmy zwolennikiem tego, co zostało wydyskutowane przy okrągłym stole, to znaczy wybory na przełomie czerwca i lipca.
No pan mówi, że jesteście zwolennikami wyborów na przełomie czerwca i lipca. Równocześnie marszałek Gabriela Morawska-Stanecka składa poprawkę, żeby było vacatio legis do 6 sierpnia. No to wówczas już na pewno te wybory by się nie odbyły na przełomie czerwca i lipca.
No tak, ale to panu
Jaki w takim razie tutaj jest powód?
proszę pana, no ale to pani Morawska-Stanecka jest zwolennikiem takiego rozwiązania, żeby słuchać się w głos konstytucjonalistów. Ma prawo mieć swoje zdanie. Ta poprawka zostanie bądź nie złożona.
W momencie, kiedy zostanie złożona, musi być jeszcze przegłosowana w Senacie, musi być jeszcze przegłosowana w Sejmie. Wie pan, ludzie mają prawo mieć swoje zdanie, tak do tego podchodzę i nie jestem przedstawicielem formacji, która wszystkich trzyma za twarz i jak każe jedna osoba, tak być musi. Ma po prostu takie zdanie, jest prawniczką.
Panie marszałku, to może pan by się wsłuchał. Panie marszałku, może pan by się wsłuchał w takim razie w głos innych konstytucjonalistów, na przykład profesora Czesława Kłaka czy profesor Grabowskiej, którzy mówią o tym, że najlepiej jednak zgodnie z konstytucją przeprowadzić te wybory przed upływem kadencji urzędującego prezydenta, tak żeby 7 sierpnia była głowa państwa.
Mhm. Proszę pana, ja się wsłuchuję, ja jestem bardzo otwarty. Ja się wsłuchuję w głosy wszystkich konstytucjonalistów, wsłuchuję się również w głosy polityków. Ja jestem politykiem, muszę podejmować decyzje. Okrągły stół jest dla mnie rzeczą ważną. Ja nie jestem opozycją totalną. Ja, jeżeli jest taka możliwość, jeżeli ktoś pomaga ludziom, jeżeli ktoś daje ustawy, które grupom najbardziej upośledzonym pomagają i nawet jak jest z PiSu, ja to popieram, dlatego że uważam, że my też jesteśmy partią, część elementu naszego programu to jest program socjalny, więc wie pan, niech to się utrze. Ja myślę, że przyszły tydzień przyniesie wszystkie rozwiązania. Jeszcze raz powtarzam, jeżeli chodzi o okrągły stół, jest to dla mnie rzecz ważna, jestem też elementem tradycji. Moja formacja okrągłego stołu, czy się to komuś podoba, czy nie. Rozmowy z Platformą, z PSL-em i z PiS-em szanuję, bo sam je inicjowałem, to znaczy nie ja, ale pan Krzysztof Gawkowski, Lewica inicjowała. I tyle.
No, ważny dla pana polityk Aleksander Kwaśniewski, który bezsprzecznie jest jednym z autorów konstytucji z 1997 roku. W tych sytuacjach, w których konstytucja mówi o opróżnieniu urzędu prezydenta, nie przewidział takiej sytuacji, że nie odbędą się w terminie wybory prezydenckie.
Wie pan, różne, znaczy z tą konstytucją są dwa podejścia do konstytucji. Jedni uważają, i ja do nich należę, że konstytucja jest dobrze napisana, natomiast generalnie jest wyjątkowo źle w tej chwili wdrażana w życie przez ekipę rządzącą. Drudzy uważają, że konstytucja ma wady i że tę konstytucję trzeba poprawić. Dwa nurty, tak? Ja uważam, że wszystko jest przewidziane w tej konstytucji. Notabene, gdyby został wprowadzony stan klęski żywiołowej wprost, zgodnie z zapisami konstytucji, czyli artykuł 232 zostałby zrealizowany, nie byłoby tych wszystkich w tej chwili tańców, które się odbywają, tak?
Ale panie marszałku, jeżeli już tak czytać, ustawy, także te, które mówią o stanach nadzwyczajnych, stanie klęski żywiołowej, to ta ustawa mówi o tym, że musi być masowe występowanie choroby zakaźnej. No w Polsce na 40 niemal milionów choruje ponad 20 tysięcy, no to nie jest jeszcze masowe występowanie. To jest...
Ale wie pan, to pan tak mówi, tak? Przypomnę panu, co 2-3 miesiące temu mówił.
Czytam ustawy.
Dobrze, no ja też czytam ustawy, natomiast przypomnę panu w sposób grzeczny, co 2-3 miesiące temu mówił PiS, który w tej chwili rządzi. Mówił, że będzie tragedia, mówił, że będą po prostu milionowe zachorowania. Wie pan, każdy mówi
Tak? Nie słyszałem, nie. Kto tak mówił?
polityków radziłbym tak słuchać z dystansem, dlatego że politycy
O milionowych zachorowaniach nikt chyba nie mówił, panie marszałku.
zwykle politycy mówią to, co w tej chwili im pasuje, tak? Jak trzeba straszyć naród, to straszą, jak trzeba mniej straszyć, to mniej straszą. No niech pan prześledzi wszystkie wypowiedzi pana Szumowskiego, które generalnie rzecz biorąc są bardzo, bardzo niekonsekwentne.
No, naród rzeczywiście, panie marszałku, trzeba było trochę wystraszyć na samym początku po to, żeby nie doszło do takiej sytuacji jak we Włoszech na przykład. Natomiast, panie marszałku,
Nie, proszę pana, niech pan nie opowiada. To są zupełnie, zupełnie inne kraje, zupełnie inne historie i zupełnie inny przebieg koronawirusa. Każdy ma swój. W całym akurat bloku środkowo-wschodnim, tym postrealnym socjalizmie, jak pan wie, to przebiega cała ta choroba łagodniej. Prawdopodobnie, tak mówi wielu specjalistów i lekarzy, jest to związane z tym, że była dyscyplina szczepień bardzo mocna w bloku postsocjalistycznym zrobiona i tyle, wie pan.
no to jedna z teorii. Panie
Jedna z teorii, ale chyba nawet, wie pan, dosyć silna. Nie wiem, nie jestem lekarzem.
marszałku, z czym Robert Biedroń właściwie idzie na te wybory prezydenckie? Czy tylko z ideologią LGBT i postulatem obniżenia wydatków na zbrojenia?
No nie, wie pan, no Robert Biedroń idzie z bardzo wieloma postulatami i te postulaty są znane, bo to są postulaty lewicy, począwszy od wszystkich spraw związanych z solidarnym państwem, a więc wszystkimi świadczeniami dotyczącymi na przykład emerytury minimalnej na poziomie 1800 złotych, minimalnej zaznaczam, począwszy od w tej chwili wszystkich działań antykryzysowych związanych z podwyższeniem zasiłku dla bezrobotnych, dania świadczenia.
No to już się stanie teraz.
No wie pan, no bo postulujemy, to się stanie, tak? W związku z tym,
A, to siła sprawcza lewicy.
Tak, proszę pana. Siła sprawcza lewicy w wielu sprawach lewica, to co lewica mówiła, w tej chwili jest wprowadzane. Jest pytanie takie, czy jakby zostało wprowadzone wcześniej, my uważamy, byłoby lepiej, ale też się cieszymy, że jest wprowadzane później. Wie pan, my nie mamy większości w Sejmie. My musimy mieć obrotowość programową na tyle rozsądnie skonstruowaną, że możemy zgłaszać swoje postulaty. One są głównie związane ze sprawami pracowniczymi, a jeżeli się uda stworzyć większość do przegłosowania tego, albo tak głośno mówić i tak konsekwentnie o tym mówić, żeby to było wdrożone, to ja się tylko mogę cieszyć, tak? I wiele rzeczy się udaje.
Panie marszałku, to zgoda, są też postulaty socjalne w kampanii Roberta Biedronia, tylko dlaczego tak cieniutko wszędzie w sondażach? To już nie jest jeden sondaż, to jest pewien trend, właściwie jest na końcu peletonu, 4, 3, 5%.
No ale wie pan, pan podaje tam głównie sondaże Ibrisu. No, czy 5 dni temu profesor Markowski, no tak, 5 dni temu profesor Markowski 8, 4 dni temu Ibris 7, Estymator 6, Pracownia Badań Społecznych 8, 5 dni temu.
Social Changes.
Wie pan, no trzeba walczyć. Robert jest politykiem, którego kocha ulica. On ma masę empatii, dobrze robią spotkania, dobrze robią wyjazdy. Cały ten element tej kampanii wyborczej został wstrzymany. Jedni się lepiej czują w internecie, inni się lepiej czują wśród ludzi. Na szczęście mamy wiele kandydatur, w związku z tym można wybierać jednego albo drugiego. Na pewno po stronie opozycyjnej jest to jedyny kandydat lewicy. Jedyny kandydat lewicy. Jeżeli ktoś ma lewicowe poglądy, a jest to 15-20% ludzi w Polsce, to ma kandydata. W pierwszej turze zawsze się głosuje zgodnie z sercem. W drugiej turze głosuje się zgodnie z przymusem wyboru, bo jest dwóch kandydatów. I tak będzie.
Czy w drugiej turze w takim razie pan i Robert Biedroń zaapelujecie o poparcie tego kandydata, który do tej tury przejdzie, na przykład Rafała Trzaskowskiego?
Proszę pana, nie wiem, kto przejdzie do drugiej tury, bo w tej chwili to chyba się waży. To nie jest tak, że to...
Ale gdyby tak było.
Nie pan, będą prowadzone rozmowy. Ja już jestem doświadczonym politykiem. Nie robi się polityki przez radio i przez telewizję. Tak uważam, zresztą nie jest to żadna forma arogancka. Zobaczymy, kto przejdzie do drugiej tury. Usiądziemy, będziemy dyskutowali. Nic nie jest bezwarunkowo. Wszystko musi czemuś służyć. Przyjdzie czas, będą rozmowy. Rozmowy dadzą efekt, będziemy o nich informowani.
Bardzo dziękuję. Lider SLD, wicemarszałek Sejmu Włodzimierz Czarzasty był gościem Polskiego Radia 24. Dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję, panie redaktorze, bardzo. Pozdrawiam państwa serdecznie. Dziękuję.